Przed mikrofonem Ewelina Kwaśniewska, gościem Radia Lublin jest dziś Diana Matejek, ekspert z Oddziału Epidemiologii Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Lublinie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy może od bieżącego problemu. Lawinowo wręcz rośnie liczba zachorowań na koronawirus. Jak sytuacja wygląda w tym momencie, jeżeli chodzi o województwo lubelskie?
W tym momencie rzeczywiście odnotowujemy znaczny wzrost zachorowań na koronawirusa i jest to też dużo większy wzrost niż obserwowaliśmy w zeszłym roku w analogicznym okresie czasu. Jest to podwariant Omikron, także może on rzeczywiście tutaj bardzo łatwo się rozprzestrzeniać w społeczeństwie. No i to też w tym momencie obserwujemy.
To jest wariant, który był już znany, czy to jest odmiana nowa?
To jest ten sam wariant, ale one mają różne podwarianty, więc te podwarianty się zmieniają w zależności od tych okresów infekcyjnych. Teraz jest on troszkę inny, czyli nowszy, ale jeśli chodzi o sam ten wariant, to jest nadal ten sam Omikron, który był. Troszkę się różni, dlatego też na przykład szczepionki, które się pojawiają, one są aktualizowane o kolejny podwariant, który już odnotowywaliśmy.
Jeżeli chodzi o jakieś objawy, które są może nietypowe dla tego wariantu, czy coś się tutaj pojawiło, czy raczej mamy do czynienia z takim stałym schematem?
To znaczy, jeżeli chodzi o objawy, to to, co powinno zwrócić naszą uwagę, no to jest na pewno takie ogólne rozbicie. Pojawia się gorączka, katar, kaszel, ból gardła i w tym momencie oprócz takiego typowego przeziębienia możemy również podejrzewać, że może być to zakażenie wirusem SARS-CoV-2.
Nie tylko koronawirus, to jest też moment, w którym wzrasta liczba zachorowań, jeżeli chodzi o grypę, jeżeli chodzi o krztusiec. Tutaj w przypadku grypy mamy na razie jeden przypadek taki ciężki w Lublinie, co jest też dosyć nietypowe, bo o tej porze roku raczej się z tą takim ciężkim przebiegiem nie spotykaliśmy.
Oczywiście obserwujemy również wzrost zachorowań na grypę. On jest jakby mniej gwałtowny niż ten wzrost zachorowań w przypadku koronawirusa. Grypa jest bardzo niebezpieczna, szczególnie dla osób starszych i dla osób, które mają pewne obciążenia, czyli na przykład choroby układu krążenia. No bo nie zapominajmy, że grypa bardzo mocno obciąża i atakuje nasze serce.
Chciałabym się skupić trochę na krztuścu. To jest choroba, która wróciła i która bardzo zaskoczyła, mam poczucie, i lekarzy, i epidemiologów. Tutaj liczba zachorowań wzrosła 35-krotnie w porównaniu z rokiem 23.
To oczywiście dane na 24 rok.
Tak.
Poziom ponad 32 tysiące przypadków. No to jest najwyższy wynik od dekad.
To była sytuacja, która nas rzeczywiście wszystkich zaskoczyła. Był to pewien taki rodzaj, myślę, no, epidemii, która wystąpiła. Rzeczywiście bardzo mocno to niepokoi nie tylko lekarzy, ale również nas, inspekcję sanitarną, wszystkich właściwie, kto się zajmuje ochroną zdrowia i zdrowiem publicznym. No i tu musimy zwrócić też uwagę na to, że to nie tylko krztusiec może się pojawiać, ale tak samo mamy wzrost zachorowań na RSV. I to są choroby, których gdzieś tam już zapomnieliśmy, szczególnie właśnie ten krztusiec, byliśmy świetnie wyszczepieni. Teraz ten poziom wyszczepialności niestety spada, a choroba jest nadal obecna w środowisku, krąży. No i jeżeli znajdzie odpowiednią osobę, na której może zaatakować, to rzeczywiście tak się dzieje.
Wspomniała Pani o RSV. Tutaj faktycznie intensywnie. Styczeń i luty tego roku to jest ponad 52 tysiące zakażeń w Polsce. Wspomniała Pani o tej wyszczepialności. To faktycznie jakoś diametralnie spada?
Jeśli chodzi o RSV, to mamy tutaj szczepionkę, która została wprowadzona i zarejestrowana. Szczególnie namawiamy osoby starsze, które są właśnie w tej grupie ryzyka, które też mają tą szczepionkę nieodpłatną. Jest ona właściwie bezpłatna dla nich. I obserwujemy szczególnie w miesiącach zimowych właśnie znaczny wzrost zachorowań na RSV i myślę, że to też jest przed nami w tym roku, tak jak to było w roku uprzednim.
Stąd też akcja profilaktyczna Jesień bez infekcji.
Tak, Jesień bez infekcji to jest nasza sztandarowa akcja profilaktyczna kierowana właśnie na ten czas, na okres infekcyjny, który się właśnie rozpoczyna. To jest też odpowiedni czas na zadbanie o to, żeby się przygotować do tego okresu, bo jesteśmy tak naprawdę dopiero na wstępie wzrostu tych zachorowań. My już je obserwujemy, ale tak naprawdę ten największy pik jest dopiero przed nami. Więc to jest najlepszy okres na to, żeby przygotować nasz organizm, uzbroić w odpowiednie narzędzia do tego, żeby w momencie, kiedy będzie tych zachorowań już bardzo dużo, czuć się bezpiecznie.
Czyli w którym momencie, do którego momentu jeszcze powiedzmy bezpiecznie i jeszcze w czas, że tak powiem, możemy przyjąć taką szczepionkę.
Wiadomo, że najlepiej zaszczepić się w momencie, kiedy tych infekcji jest mniej, bo jesteśmy mniej narażeni na to, że zaszczepimy się w okresie, kiedy już jest ten okres wylęgania u nas, kiedy nie ma jeszcze takich objawów, ale już ten wirus krąży i wtedy to szczepienie będzie dla nas trudniejsze do przejścia. Ale lepiej jest w ogóle się zaszczepić nawet później, niż nie robić tego wcale, ze względu na to, że powiedzmy będzie już listopad czy grudzień. Nie ma takich przeciwwskazań, żeby nie wykonywać tych szczepień również w momencie, kiedy już ten sezon infekcyjny trwa. Ale tak jak powiedziałam wcześniej, najlepiej, najbezpieczniej, najprzyjemniej dla nas będzie zrobić to w tym momencie, kiedy mamy mniejsze narażenie po prostu, że już gdzieś ten wirus w naszym organizmie krąży.
W tym miejscu dziękujemy słuchaczom przy radioodbiornikach. Na dalszą część rozmowy zapraszamy do mediów społecznościowych i na stronę internetową Radia Lublin. Wiele osób boi się, że jeżeli na przykład wcześniej nie szczepili się na grypę, to będą ją przechodzić ciężko. Znają przypadki gdzieś w rodzinie, gdzieś u znajomych, że ten przebieg był cięższy, powiedzmy, po tym zaszczepieniu. To są mity, które da się obalić?
To są mity, które da się obalić. Szczepionka nie chroni nas przed zakażeniem. Szczepionka chroni nas przed powikłaniami tego zakażenia i szczepionka chroni nas przed ciężkim przejściem tego zakażenia. Więc właśnie zaszczepiając się, możemy nasz organizm uchronić przed tym, że ta infekcja będzie miała taki ciężki przebieg dla nas. Możemy się uchronić przed hospitalizacją, możemy się uchronić przed powikłaniami właśnie.
Czyli jeżeli, powiedzmy, ktoś przyjął szczepionkę na grypę i zachorował, no ciężko zachorował, to oznacza, że prawdopodobnie bez tej szczepionki byłoby dużo gorzej.
Można tak powiedzieć. Nasz organizm dzięki szczepieniom uczy się, jak sobie radzić z tym patogenem. Jak powinna przebiegać ta infekcja na tyle bezpiecznie, żeby nie powodować powikłań ze strony innych układów.
Kto powinien najbardziej się szczepić? Kto jest w tej grupie najbardziej narażonej?
No, zawsze apelujemy do seniorów. Seniorzy to jest taka grupa społeczna, która jest akurat bardzo proszczepienna. To są osoby, które rzeczywiście mają dość wysoki odsetek szczepienia i dbają o siebie i o swoje zdrowie. Ale apelujemy też do ogółu społeczeństwa, bo tak naprawdę szczepiąc siebie chronimy wszystkich, którzy są wokół. Bo jeżeli ja się zaszczepię, nie zachoruję, to nie przyniosę tego wirusa do mojego małego dziecka w domu, nie przyniosę do mojej chorej babci. Także tak naprawdę to szczepienie jest ważne dla wszystkich. Tak samo jeżeli chodzi o osoby pracujące, no bo jeżeli będziemy chorować, to nie będziemy pracować, tak? Jest to absencja w pracy, więc też nie każdy chciałby sobie, nie każdy też może sobie na to pozwolić.
Kobiety w ciąży powinny, czy wręcz
Tak. Kobiety w ciąży to też jest taka grupa, które powinny się szczepić. One dbają nie tylko o siebie, ale także o dziecko, które noszą.
Kobiety w ciąży to też jest taka grupa, która dzięki szczepieniom w odpowiednim momencie mogą uchronić swoje nowonarodzone dziecko. Tak jest na przykład w przypadku krztuśca, gdzie szczepienie w ciąży chroni tego noworodka, który jest jeszcze za malutki, żeby móc go poddać szczepieniu zaraz po urodzeniu. To on nabywa tej odporności jeszcze w brzuchu mamy, która się zaszczepi i wtedy jest bezpieczny po urodzeniu, bo krztusiec dla noworodków niestety jest bardzo niebezpieczny i ma wysoki odsetek śmiertelności.
W tym momencie jak wygląda właśnie sytuacja, jeżeli o krztusiec chodzi, bo mówiłyśmy o tym, że faktycznie jest znaczący wzrost, ale jak to liczbowo, procentowo wygląda?
Tak naprawdę krztusiec obserwujemy największy wzrost w tym okresie zimowym. Także do niego się w tym momencie przygotowujemy i wtedy tego krztuśca odnotowujemy w dużych ilościach. Poprzedni sezon też nam to udowodnił, zaskoczył nas też mocno, że tych zachorowań było aż tak dużo. Na ten moment zachorowań może nie jest jeszcze jakoś bardzo duża ilość, niemniej jednak już zauważamy wzrost.
To jest, tak jak wspomniałyśmy, choroba, która wróciła właśnie ze względu na tę niską wyszczepialność.
My zapominamy o krztuścu, że krztusiec daje nam odporność na 10 lat. Co 10 lat powinniśmy się doszczepić na krztusiec. I o ile dzieci z kalendarza są wyszczepione i rzeczywiście do 19 roku te szczepionki przyjmują tak jak do 19 roku życia, tak szczepionki przyjmują jak to jest zalecane, to później osoby dorosłe już jednak zapominają o tym doszczepieniu i to jest właśnie to, kiedy już przestajemy mieć tą odporność i dużo łatwiej jest zachorować. No i też to są osoby, które zazwyczaj już są rodzicami małych dzieci. Te dzieciaczki przynoszą po prostu nam te patogeny, częstują nas nimi, a organizm człowieka, który nie jest odporny, dużo łatwiej zapada na infekcję.
Czyli powinniśmy pamiętać właśnie o tej powtarzalności. Czy są jeszcze jakieś choroby, na które właśnie potrzeba takiej przypominajki?
Na pewno co roku powinniśmy szczepić się na grypę i na COVID-19, ze względu na to, że raz, że przypominajka, dwa, to te szczepionki są też aktualizowane o te szczepy właśnie, które się pojawiały w ostatnim okresie, w ostatnim sezonie infekcyjnym. Powinniśmy też pamiętać przed różnymi podróżami o szczepieniach też, które wymagają powtórzenia. No tak naprawdę wiele chorób i wiele szczepień daje nam odporność tylko na pewien czas.
No, przykładem jest na przykład wirusowe zapalenie wątroby, czyli typowa żółtaczka typu B. Tutaj też przed zabiegami lekarze bardzo często albo proszą, żeby sobie zbadać ten poziom przeciwciał, czy nadal jesteśmy jeszcze odporni, albo się po prostu dodatkowo doszczepić. Takim sztandarowym przykładem szczepionki, na którą nie trzeba się doszczepiać, no to jest gruźlica. Nie? Gruźlica daje nam odporność właściwie.
Raz na zawsze.
Tak.
Jeżeli chodzi o właśnie te wirusy, które, no właśnie teraz mamy jesień, zima, to jest ten okres, w którym jest ich najwięcej, czy po prostu my jesteśmy najbardziej narażeni na nie?
Jesień, zima to jest taki okres, gdzie sprzyja tym infekcjom i sam klimat, czyli jest bardziej wilgotno, jest bardziej zimno, częściej jesteśmy w pomieszczeniach zamkniętych, rzadziej wietrzymy. Częściej spotykamy się w takich większych grupach. To jest też okres, kiedy dzieci wracają do szkoły i tam też jest duża grupa rówieśnicza i później tą florą bakteryjną czy tymi wirusami niestety się wymieniają między sobą. Musimy też pamiętać o tym, żeby właśnie w okresie takich zwiększonych infekcji jednak dbać o tą higienę, o drugiego człowieka, że jeżeli jestem przeziębiona, mam katar, to jednak zakładamy maseczki, to myjemy ręce, to zwracamy uwagę na to, żeby na kogoś nie nakichać, nie nakasłać. Tak samo jeżeli się poruszamy środkami komunikacji, no to tu musimy jednak dbać też o drugiego człowieka.
Mam poczucie, że odkąd pandemia trochę odeszła w zapomnienie, to my o tych zasadach takich podstawowych troszkę też zapomnieliśmy.
Tak, wszyscy pamiętamy, jak to było w czasie pandemii, gdzie ręce się myło dosłownie co parę minut, gdzie stosowało się środki do dezynfekcji rąk. W tym momencie no, troszkę to uległo rozluźnieniu. Dobrze, no bo wiadomo, że nie możemy być cały czas w strachu, ale jednak pamiętajmy, że to jest dbanie o nasze zdrowie. Mycie rąk po powrocie z dworu do domu to jest bardzo ważna rzecz. Tak samo jeżeli mamy właśnie jakąś infekcję, kaszlemy, kichamy, smarkamy nos, koniecznie trzeba umyć ręce później. No i tak samo jak wcześniej wspomniałam, te maseczki. No może rzeczywiście jest to taki czas, że rzadko spotyka się osoby w maseczkach na ulicy, ale myślę, że już troszkę do tego przywykliśmy. Nie jest to nic dziwnego i założyć maskę w okresie, kiedy ma się okres infekcji, to jest dbanie o drugiego człowieka.
I kichamy, kaszlemy raczej w łokieć.
Tak. To są wszystkie te zasady, które my już doskonale znamy, które były nam przypominane właśnie w czasach minionych, w czasach tej pandemii, ale one to są zasady zdrowego rozsądku, to są zasady właśnie dbania o drugiego człowieka, więc tak, kichamy, kaszlemy w łokieć, staramy się ręce często myć, To takie główne, podstawowe zasady. No i wietrzymy pomieszczenia.
Właśnie, jeżeli chodzi o wietrzenie pomieszczenia, profilaktyka. Jak nie zachorować? Bo tutaj mamy trochę zasady, jak już coś nas jednak łapie, a jak tego uniknąć?
No to takie zdrowe zasady zdrowego stylu życia, tak? Czyli aktywność fizyczna, odpowiednie jedzenie, zróżnicowane, wysypianie się, unikanie stresu.
Mamy XXI wiek.
<laughs> Tak, ale również właśnie szczepienia są wspaniałą formą profilaktyki. I wietrzenie pomieszczeń, dbanie o higienę taką w ogólnym takim pojęciu.
Czyli przede wszystkim też przyjmujemy witaminy w formie raczej właśnie owoców, które jeszcze mamy, ewentualnie warzyw. Suplementacja?
Jeśli chodzi o suplementację, no to tutaj zostawiamy zawsze pole popisu dla lekarzy. Jeżeli lekarz decyduje, że jest ona przydatna, jak najbardziej tak. Ale pamiętajmy, że właśnie te wszystkie witaminy, minerały, które możemy przyjąć razem ze spożywanym posiłkiem, pokarmem, no to są dla nas najlepsze, łatwo przyswajalne. No i ta zróżnicowana dieta to nie jest tylko to, że nie zachorujemy w związku z okresem infekcyjnym, no ale też dla ogółu tego zdrowia naszego.
Gdzie w takim razie się szczepić? Bo tutaj ustaliłyśmy już, to jest najbardziej poprawna forma zapobieganiu, jeżeli chodzi o zapobieganie chorobom. Gdzie w takim razie zgłosić się po taką szczepionkę?
Możemy się szczepić w każdym punkcie szczepień naszego lekarza tego podstawowej opieki zdrowotnej. Mamy też możliwość zaszczepienia się w aptekach. To są apteki, które mają podpisany kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia. Wszystkie te miejsca można znaleźć na stronie internetowej. Można też przez portal pacjent.gov.pl zapisać się na konkretne szczepienia w konkretnym miejscu. Te szczepienia są samo szczepienie będzie dla nas bezpłatne. Bardzo duża część szczepionek również jest bezpłatna. Nie dla wszystkich grup, ale no według wskazań lekarskich, według wieku też bardzo duża część tych szczepień jest bezpłatna.
To jeszcze takie pytanie troszkę ogólne bardziej na koniec. Czy jest coś, czego możemy się nauczyć od takich krajów bardzo prozdrowotnych typu Norwegia, typu Szwecja? Czy są jakieś takie zasady w pigułce, które pani polecałaby przyjąć?
No to właśnie szczepienia przede wszystkim, zdrowa dieta, po drugie aktywność fizyczna na świeżym powietrzu.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Gościem Radia Lublin była Diana Matejek, ekspert z oddziału epidemiologii Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Lublinie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.